Witam wszystkich na kanale Jak Rak w Piwie T V, z tej strony Raku. Dzisiaj druga część degustacji porterów bałtyckich z Polski, najpopularniejszych porterów bałtyckich. Tym razem zajmiemy się porterem z Żywca. Ten porter ma również dwadzieścia dwa stopni plato. Jest trochę mocniejszy, ponieważ ma dziewięć i pół procent alkoholu, więc trochę bardziej odfermentowany. W aromacie z butelki piwo słodowe. Niewyczuwalny za bardzo alkohol, więc nalewamy. Tyle wystarczy. Bardzo ładna, bujna piana. Wydaje mi się, że nieco bardziej ubogi aromat niż w Okocimiu, ale tym zajmiemy się potem. Aromat bardziej karmelowo-wiśniowy. Próbujemy. Wasze zdrowie. Dość kwaśne piwo z goryczką alkoholową. Jeszcze trochę zamieszamy, sprawdzimy, jak się skumulują aromaty, co poczujemy. No, taki dość właśnie kwaśny aromat jest. Nie, nie zepsucia, ale taki kwaś, kwaśny, karmelowy, wiśniowy właśnie. A więc wasze zdrowie, za chwilę porównamy dwa piwa ze sobą.